Witajcie kochani, dziś pokażę Wam, jak przygotować malinową fantazję. To ciasto z bezami, bananami i kremem malinowym. Koniecznie przygotujcie to ciasto, bo jest słodkie, delikatne, jednak krem malinowy wspaniale komponuje się z bananami. Zesmakujcie tego ciasta razem ze mną, jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. Zacznijmy przygotowywać ciasto. To wszystkie składniki potrzebne na biszkopt. Na początku do misy miksera dodaj jajka. Dodaj również cukier, mąkę, a także proszek do pieczenia. Całość razem miksuj do uzyskania puszystej masy. Blaszkę wyłóż papierem do pieczenia, wyłóż masę, rozgrzej piekarnik do 180 stopni i piecz biszkopt przez 20 minut. Pamiętaj, żeby dokładnie ciasto rozprowadzić po blaszce. Gdy piecze się biszkopt, przygotuj krem. Krem malinowy jest bardzo prosty w przygotowaniu, wystarczy, że do misy miksera dodasz śmietankę, mascarpone, cukier puder i delikatnie wszystko ubijaj. Obroty miksera nie mogą być zbyt wysokie, ponieważ krem może się zwarzyć. Gdy mascarpone ze śmietanką się ubije, dodaj maliny. Ja dodaję maliny mrożone, Ty śmiało możesz użyć malin świeżych. Gdy dodasz już maliny i wymieszasz krem, powstanie wspaniały, gęsty krem malinowy, lekko kwaśny, który wspaniale będzie uzupełniał się z bananami. Zobaczcie, jak krem wygląda po zmiksowaniu. Jest gęsty, kremowy, bez żadnych grudek. Teraz czas na dodatki, czyli na poncz, a także konfiturę i banany. Wyjmij upieczony biszkopt. Ja zawsze wyjmuję i daję nowy papier do pieczenia, ponieważ ciasto później łatwiej wyjąć z blaszki. Na dno blaszki wyłóż papier do pieczenia, a także połóż biszkopt. Teraz czas na poncz. Poncz przygotuj z soku z cytryny, a także wody. Dokładnie nasącz biszkopt, a następnie wykładaj konfiturę. Ja dodaję tutaj konfiturę malinową, Ty możesz dodać swoją ulubioną. Jednak malinowa wspaniale komponuje się z bananami i kremem. Gdy wyłożysz już konfiturę, zacznij przygotowywać banany. Banany obierz, a następnie przekrój je na pół i układaj na wyłożoną konfiturę. Gdy wyłożysz już całą blaszkę, przygotuj sobie krem malinowy. Krem wyłóż na banany, a następnie całość dokładnie wyrównuj. Możesz wyrównywać łyżką, szpatułką, czym Ci wygodniej.
Gdy wyrównasz już ciasto, przygotuj sobie mini bezy i maliny. Udekoruj nimi ciasto, a następnie wstaw ciasto do lodówki na minimum 2-3 godziny i gotowy. Zobaczcie, jak prezentuje ciasto się po pokrojeniu. Jest delikatne, tak jak wspominałam, kremowe i wizualnie prezentuje się naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i wykorzystacie go w swojej kuchni. Zachwyci smakiem na pewno Ciebie, ale również Twoich domowników i gości. Smacznego!